Czym kierować się przy wyborze okularów przeciwsłonecznych i czym jest soczewka kosmetyczna? O tym w najnowszym odcinku Kultury Stylu. Zapraszam. Maju, czy możemy mówić o jakimś trendzie wiodącym, jeżeli chodzi o okulary przeciwsłoneczne w tym sezonie?
Oczywiście, dominuje teraz przede wszystkim styl vintage i oversize'owe. Tak jak tutaj widać, jest to mocna, masywna oprawa, dość agresywna, zaznaczona w ciemnej kolorystyce, ale to nie tylko to jest na czasie, bo jakby alternatywą są totalnie delikatne oprawy, czyli tak jak w korekcji, modne są patenty. Patenty, czyli bezoprawkowe, lekko, praktycznie niewidoczne, bardzo wygodne, bo w ogóle nie obciążające.
Pokaż proszę. Rzeczywiście bardzo lekkie.
Nie czuć ich na nosie.
Bardzo lekkie, tak.
Przy upałach to jest po prostu komfort noszenia, bo przy tych vintage no niestety troszeczkę ciężar jest większy, więc mamy to tu dokładnie.
Alternatywę. Maju, czy to jest to szkło, którym mówiłaś, szkło kosmetyczne?
Tak, to jest to, co teraz jest takie najmodniejsze.
Opowiedz o tym, bo...
Jest to tak zwane szkło kosmetyczne, potocznie nazywane miejskim. Jest to soczewka, która, w zasadzie soczewka okularowa, która jednocześnie w jakiś sposób dodaje nam kolorytu, ulepsza nam świat, bo patrzymy naprawdę i w różowych, i w niebieskich kolorach, w zależności jakie sobie dobierzemy. Ma też właściwości medyczne, bo na przykład jest polecana różową, tą co ja noszę, jest polecana przy migrenach, zmniejsza powstawanie migren, łagodzi objawy w zasadzie, łagodzi objawy migren, co jest naprawdę bardzo komfortowe. Można je nosić nie tylko w słońcu, to znaczy na pewno na słońce intensywne nie, przed rażeniem nas tak nie chroni, ale w dzień taki pochmurny, pogodę zmienną, świetnym jest rozwiązaniem, bo w jakiś sposób też chroni, ma filtr, jednocześnie nas zdobi, a jednocześnie ma właściwości właśnie medyczne.
Czyli takie patrzenie przez różowe okulary, prawda?
Dokładnie.
To nie jest tylko takie powiedzenie, powiedzenie, tylko rzeczywiście to działa.
Dokładnie, dokładnie. Ja na przykład bardzo często używam tego typu okulary w zimie. Jesienią, szczególnie w listopadzie, gdzie jest ten świat taki ponury, no to wtedy zakładamy te różowe okulary i naprawdę ten świat jest taki kolorowy.
Świetny patent, na pewno z tego skorzystam.
Świetne są też na mgłę, na takie, gdzie przejrzystość powietrza nie jest taka doskonała. Te okulary jakby usprawniają percepcję widzenia. Dzięki temu widzimy ostrzej i wyraźniej.
A poza tym i modnie, no bo teraz jest...
Czy sobie pozwolę? No właśnie, no modnie mówimy o trendach, prawda?
Możemy nawet w nocy wyjść w tych okularach i też, no bo w ciemnych okularach pójść na jakieś wyjście, imprezę, no to tak niekoniecznie widzimy. A tutaj jest styl, moda, a jednocześnie no...
Czyli polecasz, krótko mówiąc.
Oczywiście, oczywiście.
Gdybyś miała powiedzieć o kolejnym trendzie, to co to by było?
Tak jak wcześniej zaczęliśmy rozmawiać odnośnie patentów. Patenty, czyli te szkła bezoprawkowe, które są frezowane, nie mają wkoło żadnej oprawki, są frezowane. Do tego możemy zrobić oczywiście nawet na zamówienie dowolną wielkość, kształt, zabarwić różnie.
Pokaż proszę. Przepiękne.
Możemy zabarwić całkowicie, nie tylko w kolorach, ale całkowicie. Również możemy zabarwić gradalnie. Są do tego właśnie, szczególnie w tych patentach, są one bardzo biżuteryjne. Dodane są różne kryształy, diamenty, czy nawet perełki. Kolejnym modelem jest takim powszednim, to jest oczywiście transparentny. Dalej delikatny, ale jest opraweczka. To jest powrót taki do lat 90., który rozświetla. Tego typu są, bo patenty głównie są z noskami, więc opierają się na noskach, a nie wszyscy lubią noski. A transparentne to z kolei dla osób, które nie lubią okularów, ale też i nie lubią nosków. Więc też są leciutkie i też tu nie robimy mocnych szkieł ciemnych, tylko właśnie takie transparentne, przechodzące, ładnie podkreślające naszą urodę, będące tak jak makijaż na twarzy. Kolejnym właśnie w sezonie takim topem to są właśnie te metalowe, malutkie. No to już może nie taka ochrona, jak bardziej stylizacja, design. Nosi się je nawet tak troszeczkę zalotnie, czyli o właśnie w ten sposób. No i to już jest styl, to już jest moda i właśnie te kształty, te jajeczka lub te geometryczne kształty, które są no dość ostre, dość charakterystyczne. No to są okulary takie typowe teraz na modę.
A co powiesz o okularach, które mają dodatkowe zdobienia? Czy to też jest modne i dobrze byłoby w tym sezonie zainwestować właśnie w takie okulary?
Tak jak dzielimy się, są sroki, które panie, które lubią biżuterię, tak samo dla nich producenci wychodzą naprzeciw i właśnie dokładają dużo tych elementów złoceń, srebra, błysku, żeby było jak najwięcej tej biżuterii.
Tak, są. <laughs>
Aczkolwiek no wtedy musimy pamiętać, żeby z kolei, tak jak tutaj masz z przodu tak zwane wtopki ozdobne, które są taką jakby formą, tak, są tak jakby formą kolczyka.
Czyli to masz na myśli, tak? Te elementy, wtopka.
No jeżeli już mamy tu, żeby nie było za dużo.
Ale jest to bardzo biżuteryjne i bardzo oryginalne.
Maja.
Fajnym rozwiązaniem jest właśnie stosowany, szczególnie panie to lubią, aczkolwiek panowie też, gradalność, czyli dół jest rozjaśniony, góra ciemniejsza, czyli to promieniowanie padające z góry jest gaszone ciemniejszym zabarwieniem, a dół sprawia, że łatwiej nam czytać na przykład książkę, czy nawet patrzeć na nawigację, prowadząc samochód.
Proszę. Oczywiście widać tą gradację, ja też widzę to, zakładając takie okulary. Maju, chciałabym, żebyś jeszcze powiedziała o tych filtrach UV, które są bardzo ważne, jeżeli chodzi o okulary przeciwsłoneczne. Opowiedz proszę o tym.
No, słońce jest na co dzień. W słońcu pracujemy, odpoczywamy, w słońcu się relaksujemy, więc musimy chronić nasze oczy. I podstawą każdych okularów jest przede wszystkim filtr, który musi w 99,9% chronić nasze oko. Więc dlatego musimy kupować okulary w sklepach renomowanych, żeby ten filtr był, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy te oczy nasze chroniły, bo skutki napromieniowania, używania nieodpowiednich okularów wychodzą z upływem lat w postaci jaskry, zaćmy i różnych problemów. Obecnie też jest praktycznie nieodzownym elementem w okularach jest polaryzacja. Polaryzacja jest to soczewka, która usprawnia nam widzenie, nasyca kolory, widzimy ostrzej, wyraźniej i co najważniejsze, eliminuje odbicia słoneczne. Więc jest nieodzownym elementem do prowadzenia samochodu. Naprawdę widzimy ostrzej, wyraźniej, bez zakłamań. Dodatkowo jeszcze uwielbiają to wędkarze, bo eliminuje efekt lustra. No i na wakacje widzimy naprawdę, będąc nad wodą, wszystko, co się dzieje pod wodą. Nie ma efektu lustra, bo właśnie to promieniowanie w soczewce polaryzacyjnej jest eliminowane, czyli jest obraz wyraźniejszy.
Maju, krótko mówiąc i podsumowując to spotkanie, okulary przeciwsłoneczne nie służą tylko jako taki element stylizacyjny, ale również są to kwestie zdrowotne.
Przede wszystkim naprawdę musimy dbać o nasze oczy. Mamy tylko parę, jest to niewymienialne praktycznie, więc naprawdę musimy dbać, żeby później w przyszłości nie mieć konsekwencji jakichś negatywnych.
Bardzo Ci dziękuję za te porady. Dziękuję bardzo.
Dzięki.